Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Irańczyk w Polsce. Znowu jesteśmy na bazarze w Iranie, w moim mieście, gdzie się urodziłem. To jest Rasht i jesteśmy na bazarze w Raszcie, w tym mieście. Roja patrzy na tradycyjne gratki, które tutaj sprzedają, a ja chcę was zabrać teraz w podróż w głąb <laughs> zieloności, w głąb raszckiego bazaru, który tutaj jest przede mną, gdzie sprzedają dużo, dużo zieloności. A ktoś tutaj rozpoznał, że ja mówię teraz po rosyjsku, a ja słyszę, że ja nie mówię, że ja mówię po rosyjsku teraz, a ja słyszę to, bo tutaj ludzie bardzo patrzą na nas, w jakim języku mówimy. <laughs> To jest właśnie Rasht, że wszyscy, to jest Iran tak naprawdę, że wszyscy chcą się dowiedzieć, kto kim jest, kto co robi i dlaczego tak robi. Kochani, pokażę wam, przedstawię wam bazar w Rasht. Tutaj są, to jest <laughs> największe rozpierdziel, <laughs> które można sobie wyobrazić w Iranie tutaj się odbywa. Wszyscy krzyczą, wszyscy, mama nawet teraz trochę ma pretensje, hej, cześć, ma pretensje trochę na mnie, że ja nie noszę maseczki. Tak jak widzicie, trzymamy się za ręce i nic nie ma żadnego problemu, że ktoś patrzy na nas z tego powodu. Bardziej z powodu tego, że mam aparat włączony i nagrywam ludzi, nagrywam ich codzienność. To ich dziwi. O, granaty. Granaty kosztują 20 tysięcy tomanów za kilogram, czyli pół euro za kilogram. A to są cytryny, ale słodkie cytryny, których nie widziałam, nie spotkałam nigdy w Polsce i to znaczy, nawet mi nie smakują szczerze, ale o fu, tutaj jest obrzydliwie. Bleh, to jest obrzydliwe generalnie tutaj. Nawet muszę zakrywać nos teraz, bo śmierdzi mi. To są to, co flaki barana. Bleh. No i to jest, kurwa, to jest głowa tego barana, która, ja pierdolę. Wow, i to są wędzone i suszone ryby. Nawet nie wiem jakie, wyglądają na karpia. Kapurę?
نمیدونم اسم این چیه آقا؟ کپوره؟
Zalon. Zalon. A, ale ryba się nazywa zalon, ale ja nie znam, jak jest to po polsku. I to wysuszyli i uwędzili ewidentnie. I tutaj są pomarańcze z krwią. <laughs> To znaczy ten jest, tak się mówi po persku, że krwowata pomarańcza, coś w tym stylu. Wow, ile czosnku. O, co? Co?
Czosnek.
Czosnek, Roja, pamiętaj, że to Że garlic to czosnek. Pięknie. Jezus Maria, tutaj znowu takie gówna. O nie. Co to jest do cholery jasnej? Mama, idź.
کله پاچه.
Tak, to jest takie... To są głowy tego barana właściwie. Tam też jest jeden. Jezu.
دل روده گوسفند.
To są tak... To jest takie jedzenie irańskie. Wszędzie jest tego pełno. Które... Mama, mama, ja wiem. <laughs> <laughs> Jak mówi jala, to znaczy, że musimy odejść z drogi.
یعنی let me.
Let me. Pozwól. <laughs> Pozwól, żebym przejechał. To o, widzimy ciekawe rzeczy. Pan zaprasza, ale tam siedzą tylko mężczyźni, więc wątpię, żeby było miejsce tam dla mnie i mojej.
اینجا آخر بازاره.
O, to jest koniec? Gdzie achar bazar, mama mówi. Czyli to jest koniec tego bazaru, więc wrócimy, bo chcemy jeszcze was oprowadzić trochę po tym bazarze pięknym. Z tymi główkami barana. O Jezu, jak oni krzyczą. O! Hej, siemka.
شمکا یعنی برو.
Siemka Jeni, salam. Veli heli.
شمدی یعنی الان.
Şimdi be Türkiye.
وای ببین
Te flaki oni mieszają. Dobra, Roja, gdzie idziemy? Idziemy tutaj? Roja trochę już mówi po polsku. Rozumie bardzo dużo, ale jeśli chodzi o mówienie, trzeba powiedzieć tak prostymi słowami, czyli gdzie idziemy. Ona zna gdzie i gdzie zna idziemy. Więc powie po prostu, gdzie, jak zapytasz, gdzie idziemy, to Roja powie, idziemy tutaj. I dlatego Roja mówiła, żebym nosił maseczkę. A, i tutaj sprzedają głowa kurczaków.
اینا رو برای هاپا.
Ale to jest jedzenie dla psa. I tutaj jest nóżka dla kurczaków też. To są jedzenie dla psa generalnie tutaj. Dlatego są na podłodze. Lahestani. Salam się czekaj. Zapytał, w jakim języku mówimy i życzył nam dużo zdrowia. Lahestani to jest... Lahestani... O, tutaj są oliwki. No i to jest mięsny sklep, gdzie sprzedają prawie całą krowę. I tutaj są oliwki.
I to jest sir torshi, czyli czosnek, który został w occie przez bardzo długi czas. توی سرکه میمونه؟
آره.
W occie co zostaje. O, i tutaj są sosy z granatu i albo z mirabelek. To jest bardzo randomowy sklep tutaj z kosmetyczką, z kosmetykami.
سبزی خشک اینجا هم داره. سبزی خوبتر.
آره ما باید سبزی خشک بگیریم. Tak, to jest zupełnie przypadkowa <laughs> oprowadzanka. Wow. Gyzelala. Myślę, że to jest łosoś. Tak, podobno to jest łosoś. O, jakie sery, zobaczcie. Ten ser jest bardzo pyszny. A obok są te małe żurawinki, raspberry, coś takiego. Mówi się po polsku chyba nawet. I to jest sklep z tymi liściami świeżymi. O, i tutaj sprzedają lokalne ciasto. Ciasto Fuman. Tak wygląda normalny sklep na co dzień. Tutaj daktyle sprzedają, daktyle, które są sprowadzone tutaj z południa Iranu, bo jesteśmy teraz w bardzo zielonym regionie tego miasta, tego kraju, więc tutaj raczej nie znajdzie się... O Jezu, ten pan chce znowu to nie przyjechać. Jesteśmy w bardzo zielonym i zimnym regionie Iranu, gdzie nie rosną raczej daktyle, tylko muszą być sprowadzone z południa. O, i tutaj, uwaga, szanowni państwo, widzimy ogórki kiszone. Tutaj są sprzedawane w różnych rodzajach, w różnych rozmiarach. I reszta choszkar. O Jezu, to jest takie ogromne zjawisko, którego teraz raczej wam nie wyjaśnię. Ale reszta choszkar kiedyś przypomnijcie mi, a ja wyjaśnię wam, co to jest reszta choszkar. A tutaj też są sprowadzone znowu owoce, nargil, kokos. O, i tutaj jest sklep z ryżem. Tutaj sprzedaje miły pan różne rodzaje tego ryża irańskiego. Miód, który w ten sposób się sprzedaje. Bardzo ciekawe. A tam też są... O, i to kupiłem. To, co mówiłem wam, że kupiłem, to jest limonka suszona. I to znaczy muszę jeszcze wziąć. I to też znowu taki sklep. Tak wygląda właśnie lokalny bazar w Iranie.
To znaczy wreszcie. Taki bazar nawet dla Irańczyków z Teheranu jest ciekawym. O, tutaj miły pan sprzedaje jajka z kaczek. A, to są z kurczaka, to są z kaczek i te są z gęsi. Bardzo ciekawe. Wow, ile rodzajów sera. Uwaga, podejdziemy tutaj. Cudownie. Truskawki, nie wiem skąd w tym sezonie truskawki. Mama, tut فرنگی اینجا تولید میشه؟
آره.
تو ایران؟ Tu są sara? A, Roja mówi, że to są truskawki lokalne.
محلیه. Local.
<laughs> Lokalne.
محلی.
Ciekawe. A tutaj sprzedają guziki i gratki do szycia. Bardzo ciekawe. Właśnie to jest cały Iran. Ogórki kiszone. Pięknie, pięknie. Ogórki kiszone i generalnie jakieś tam inne kiszonki. Bardzo ciekawe. To jest, mówiłem, że to jest ten obrzydliwy owoc, konus, który rodzice mi przywieźli do Turcji, pamiętacie? Z tamtego live'a. Jeśli nie, polecam bardzo do zapoznania się z tamtym materiałem, z tamtym live'em. To był bardzo popularny live, bo jakby spotkało ogromną frekwencję. Tak, i to jest lokalny <laughs> bazar, który jest nawet atrakcją dla ludzi z całego Iranu, które przyjadą do Rasztu, do tego miasta na północy Iranu. To jest miasto bardzo zimne, bardzo zimne, bardzo mokre, bardzo cały czas pada deszcz. Dzisiaj akurat jest prawie 3 czy 4 stopni, a jest piękne słońce, co bardzo mnie cieszy. Ale jest też zimno tutaj ciągle. Jak na polskie standardy też to jest tak samo zimno. Tak, kochani, wyszliśmy z tego bazaru. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek z bazarem. I cały ten Iran, który pokazałem teraz, pokazuję teraz od jakiegoś czasu. <laughs> Jest bardzo dziwnie, jest mi bardzo dziwnie generalnie, bo tutaj jest tak dużo tematów. Po prostu nie, człowiek nie nadąża, żeby każdy temat otworzyć, jakby rozwijać. Więc potrzebuję jak najszybciej powrotu do Polski, do domu. Ściskam was. Roja też pozdrawia.
Pozdrawiam.
Pozdrawiasz, tak? <laughs> Pozdrawiam.
Tak. Pozdrawiam.
Tak. Roja też pozdrawia. I no życzymy wam dobrego...
رویا بگو شما رو zapraszam میکنه به ایران.
O, Roja mówi, że <laughs> Roja zaprasza was do Iranu. <laughs> Tak, no. Tak wyglądało to wszystko. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Bardzo Was proszę o subskrypcję mojego kanału i włączenia dzwonka, żebyście od razu się dowiedzieli, co się dzieje na moim kanale.
میخوای اونو فیلم بگیری مامانه پول کرده.
Bo zapowiada się ciekawiej, coraz ciekawiej. No i na koniec, na do widzenia, tak jak Roja mówi, chcę Wam pokazać pomnik matki.
این نماد یه زن گیلانیه که داره روی مزرعه کار می‌کنه، بچه‌شو کول گرفته.
Aha. I to jest, Roja mówi, że to jest pomnik, który symbolizuje matkę, które jakby kobietę z północy Iranu, która ma ryż w ręce, bo pracuje na polu ryżowym i ma swoje dziecko tutaj i rękę tutaj trzyma, bo jest zmęczona po pracy
این برنجش اینم خسته داره آسمون رو نگاه می‌کنه نکنه بارون بیاد برنجش خراب بشه.
na tym polu. A, i <laughs> patrzy teraz na niebo i życzy, żeby nie padało, bo pewnie jakby jest postać, <laughs> letni postać, żeby nie padało, bo muszą zabrać jakby ucząć ryż. Tak, kochani. O, dobra. Trochę się przedłużyło, ale jeszcze wam w takim razie, skoro tu jesteśmy, mówię, że to Iran jest tak spontaniczny, że ja też tutaj jestem spontaniczny, nie potrafię, to znaczy poza swoją książką, którą piszę, nic innego, na nic innego nie mogę się skupić. Na nic innym nie mogę się skupić. Więc pokażę wam jeszcze na koniec Stare Miasto. To jest Stare Miasto, przez które niestety przejeżdża motocykl. Tak.
این خانمی که داره پرتقال می‌خوره.
No i to jest pani, która sprzedaje pomarańcze i dynie.
به
Kadłę.
این کدوه.
A tak, sprzedaje ona pomarańcze i dynie. Śmiesznie. <laughs> Dobra, i to jest tam Stare Miasto i tak. Buziaki i do zobaczenia. Pa. Do widzenia, Roja. Do widzenia.